Hej moi drodzy, witam Was na kolejnym odcinku zdrapmasowym. Dzisiaj mamy dwudziestego grudnia, no zostało już parę dni do świąt. Dzisiaj sobie zdrapiemy tą premierową zdrapkę. Kupiłem cztery, koszt dwadzieścia złotych. Ale na początku weźmiemy się za kalendarze. No jeden kalendarz koci jest zmasakrowany przez mojego kota. Patrzcie, jak go zmasakrował. Zostawiłem na wierzchu i podeptał, podeptał. Dobra, tutaj mamy dla niego przekąskę, jedzonko. Patrzcie, jaki zmasakrowany. dwadzieścia cztery. Jakoś to trzeba będzie, to znaczy jakoś to trzeba będzie otwierać. Ja y, na, na zapas nagrałem odcinki, więc tutaj już w sumie nie ma. Już mam wszystkie w sumie odcinki zdrapmasowe nagrane. Ten to jest taki premierowy, więc ten jest y, premierowy, natomiast jeszcze będzie dwadzieścia trzy i tutaj jeszcze jest przekąska, też jest zmasakrowana. Więc zostało jeszcze dzisiaj dwudziesty i dwudziesty trzeci, resztę już mam nagraną, więc zapraszam Was do oglądania. No bo wiecie, u mnie tak z tym czasem słabo, więc nagrywam jak tylko mam czas. Weekend to więcej nagrałem tych odcinków. Yy, dwudziestka moja, czekoladka. Mamy księżyc. Taki fajny księżyc, nie wiem, która strona. Ta strona, ok, mamy księżyc, dobra, będzie zjedzony. Zjedzona będzie czekoladka. A teraz idziemy do zdrapek. Tutaj was trochę poprzesuwam. Dobra, myślę, że tak będzie najlepiej. Dobra, idziemy do zdrapek. Mam, tak jak mówiłem, cztery zdrapki. Pani mi różne, pani mi podawała, dała mi różne numerki. Co trzeba zrobić? Oczywiście wygrywające liczby cztery i tutaj szukamy twoich liczb. Szukamy również diamentu. Diament nam nie daje nic. Tutaj mamy stopni wygranych, no stówy nie ma, siedemdziesiąt. Potem jest trzysta pięćdziesiąt, no to to jest takie realne. Te trzy stopnie raczej mało prawdopodobne. Dobra, trzymajcie mocno kciuki. Bardzo mi się podoba ta zdrapka, ładnie wygląda, no ale Nie szata zdobi człowieka, jak to się mówi. Zobaczymy, co nam przyniesie. A wygrywający liczbę trzydzieści jeden, osiemnaście, gdzie to jest? Tutaj szesnaście i czterdzieści trzy. A mamy teraz trafić jedenaście, dziewiętnaście, szesnaście. Mamy wygraną, super, nie będzie zera. czterdzieści trzy jest druga wygrana, fajnie, już się cieszę. trzynaście, czterdzieści cztery, dwadzieścia cztery, to teraz jeszcze diament znaleźć będzie pięknie, jest osiemnaście, jest trzecia wygrana, trzydzieści jeden czwarta wygrana, pięknie i siedemnaście. Dobra, czyli co? Wychodzi na to, że będzie na zero co najmniej. szesnaście, mamy dziesięć złotych, czterdzieści trzy, dziesięć złotych, nie wierzę. Yy, osiemnaście, dyszka i trzydzieści jeden, dwadzieścia. Ile tu mamy? dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt złotych. Wow, jedenaście nie było, dziewiętnaście nie było. Tutaj mamy szesnaście, trzynaście nie było, czterdzieści cztery nie było, dwadzieścia cztery nie. No super, mamy pięćdziesiąt złotych. Jak są kontrolne na pięćdziesiąt? Chciałbym z J, dobra, to mi wystarczy. J to jest pięćdziesiąt złotych. Pięknie. Cudownie, piątego stopnia wygrana. Cudownie. Chyba u nikogo nie widziałem jeszcze takiej wygranej. Nie wszystkich widziałem oczywiście, ale wydaje mi się, że jeszcze chyba no nikt nie trafił. Teraz mamy z numerem szesnastym, wygrywający liczbę trzydzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści i dwadzieścia dwa. A mamy trzydzieści, mamy czterdzieści, już myślałem, dwanaście, siedemnaście, to teraz poproszę diament do kolekcji, szesnaście, trzydzieści jeden, czterdzieści pięć, czternaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery i dwadzieścia jeden. No ta zdrapka już jest pusta, ale i tak mamy premierę na plus. Dobra, numer trzydziesty czwarty.
Przedostatnia. dwadzieścia pięć szukamy, czterdzieści jeden. Gdzie to jest? Tu trzydzieści osiem i dwadzieścia trzy. Takich liczb szukamy, a mamy dwadzieścia dziewięć, trzydzieści sześć, trzydzieści, czterdzieści pięć, no jestem mega zadowolony już, czterdzieści cztery, dwadzieścia osiem, czterdzieści trzy, dwanaście, trzydzieści siedem i szesnaście. No nie ma, kolejny pustak. No i ostatnia na dzisiaj zdrapka z numerem pięćdziesiątym. Ostatnia, wydaje mi się, z paczki, tak. Ostatnia z paczki. Wygrywające liczby trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery, dwanaście i dwadzieścia trzy. A mamy, gdzie to jest? Znowu ta liczba wygrywająca czterdzieści cztery, czterdzieści, trzydzieści siedem, czterdzieści dwa, czterdzieści w ogóle nie ma, oni dają czterdzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, chyba już nic nie dołożymy, dwadzieścia dwa, trzydzieści pięć, oboki, siedemnaście i no trzydzieści trzy. No niestety diamentu nie mamy, ale mamy jedną, a konkretną zdrapkę z numerem drugim, pięćdziesiąt złotych. No świetnie. Tutaj jest dwadzieścia, tu mamy dwadzieścia, tu dziesięć, tu dziesięć, tu dziesięć. dziesięć, dwadzieścia, tak. Jeszcze się upewniam, tak jest. Mamy pięćdziesiąt złotych na tej zdrapce, wkład był dwadzieścia złotych, więc mamy plus. Plus trzydzieści złotych, tak jest. Mamy jeszcze jedzonko dla kota, zaraz dostanie, i czekoladkę. No i przypominam, że zorganizowałem tak na spontanie konkurs na Tipply. Yy, szczegóły w opisie filmu. Dziękuję Marcinowi dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt sześć za wpłatę. Ty już bierzesz udział w konkursie. Przypominam też, że na siedemset subskrypcji też trwa konkurs. Jak tylko osiągniemy siedemset subskrypcji, no to rozdam tam pięć zestawów zdrapek po pięć złotych. Tak wymyśliłem. pięć po pięć. Jak było sześćset subskrypcji, też taki konkurs był, tylko na live go zorganizowałem. Teraz raczej live'a nie będę robił, ale na odcinku coś tam wymyślę. Jakiś komentarz trzeba będzie wybrać i wylosuję pięć osób, które, no, dla których zdrapię zdrapki za pięć złotych, tak? Czyli albo jedną, albo kilka, tak? Mniejszych.
Dobra, chyba wszystko powiedziałem. Dziękuję za uwagę. Mamy tutaj perełkę, więc super. Bardzo lubię te zdrapki za pięć złotych, one często mi dają. Będzie na pomnożenie. To co, trzymajcie się, miłego Wam życzę. Na razie, do jutra, cześć.